Syn Pawła Królikowskiego, Jan, sam niedawno został ojcem. Teraz zdecydował się publicznie napisać o śmierci swojego ojca. Zdecydował się na krótki wpis w postaci 3 słów, które rozrywają serce. Syn Pawła Królikowskiego, Jan, niedawno cieszył się z dziecka, które urodziło mu się jako owoc jego związku z Joanną Jarmołowicz. Niestety, chwile radości z ojcostwa zaczęły się przeplatać z żałobą po bliskiej mu osobie. Śmierć ojca mocno zabolała Jana Królikowskiego i jego rodzeństwo. Paweł Królikowski żegnany przez rodzinę. Paweł Królikowski wzbudzał sporą sympatię w świecie show-biznesu. Wielu celebrytów na wieść o śmierci kolegi pogrążyło się w żałobie, sporo osób z tej okazji zamieszczało posty w mediach społecznościowych, wspominające aktora. Wśród nich są m.in. Krzysztof Ibisz, Katarzyna Zielińska, Nina Terentiew czy Kuba Wojewódzki. Jednak największy dramat przeżywa rodzina, dla której członków Paweł Królikowski był mężem, ojcem i przyjacielem. Wraz z żoną Małgorzatą Ostrowską miał aż piątkę dzieci, z czego trzech synów, Antoniego, Jana i Ksawerego, i dwie córki, Julia i Marcelina. Żona aktora, jak i Antek zamieścili już zdjęcia upamiętniające ojca. Teraz swój wpis poświecił Jan, który zdecydował się na minimalistyczny, ale trafny i wzruszający opis. Syn Pawła Królikowskiego w wzruszających słowach żegna ojca. Jan Królikowski wstawił zdjęcie z rodzinnego archiwum, jak jego ojciec trzyma małego Jana w rękach. Opis zmieścił w trzech słowach, które trafiają prosto w serce. Do zobaczenia, padre, napisał Jan. Fani byli zaskoczeni nigdy dotąd niepublikowanym zdjęciem Pawła Królikowskiego. W komentarzach wszyscy składali kondolencje Janowi i wspominali ulubionego aktora.
Wpis został udostępniony na Instastory innych Królikowskich. Dzisiaj grzeje, 1. Do sieci wyciekło nieznane zdjęcie Pawła Królikowskiego. Nie da się oderwać wzroku 2. Ilona Ostrowska żegna Pawła Królikowskiego. Opublikowała wiadomość, którą jej wysłał. Wyrazy współczucia dla całej rodziny, bardzo lubiłam twojego tatę jako aktora. Wielka strata. Trzymałam kciuki, że wszystko się ułoży ze zdrowiem, pisała internautka. To był cudowny aktor i człowiek, nie wyobrażam sobie, że odszedł, jak oglądać programy, w których go zabraknie i filmy, w których go nie będzie? Niemożliwe, czytamy w komentarzach. Najlepsze newsy dnia, źródło, Instagram. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.